Gdzie my jesteśmy i co chcecie?
W miejscu pracy. Nie zadawaj głupich pytań. Napijesz się czegoś?
Dobrze, tak jest. Proszę siąść na spokojnie.
Nie, dziękuję.
Pani Natalia. Tu mam w notatniku Natalii... Ringowa Natalia? To pani, ta, to ona?
Wyżyczymy.
Co?
dwadzieścia jeden lat.
dwadzieścia jeden lat, więc się zgadza. Tak jest. Yy, rozumiem, że pani przyszła na casting. Szukamy dziewczyn do klubu Go-Go, tylko sobie jeszcze tu wypiszę stan. dwudziesty siedemnasty dzisiaj. dwudziesty trzeci jedenasty.
Ja mogę wam poszukać koleżanek, bo w sumie znam parę dziewczyn w mieście, ale, ale ja nie jestem zainteresowana pracą.
O.
Ja pracuję na mechaniku, mi to wystarcza.
O.
A, bo czekaj, poczekaj, poczekaj. <laughs> Bo, Betty, bo ty myślisz, że ty masz jakiekolwiek zdanie. E, to już jest twoje miejsce pracy, a ty już tu pracujesz.
<laughs> Nie no, spokojnie, no.
Rozumiesz?
Spokojnie, pani jest mechaniczką, pewnie damy się dogadać, ale to, to co pani powiedziała
Nie?
Nie?
wcześniej. Nie, nie, Ben, Ben, spokojnie.
Nie?
Trzymaj mnie! Poczekaj, Betty, ale ty co? Dlaczego byś nie była zainteresowana taką ofertą? Przecież to jest świetna oferta.
No jest świetna oferta, ale nie chce mi się tańczyć.
Świetna oferta.
No co mam ci powiedzieć? Jestem szczera. No nie chce mi się.
No ale, ale słuchaj, ty nie musisz tańczyć. No możesz, wiesz, dużo innych rzeczy robić. No, dobra, no.
Nie, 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 to w ogóle nie moje klimaty, wiesz, Ben.
A, jasne, ale jakbyś zmieniła zdanie i nie, nie chciałabyś posmakować po prostu dobrej kiełbasy z rana, albo po prostu być jeszcze z bluzgana, albo z wyzwana od to ma, nasze drzwi otwar otwarte są.
Yy, tak. Jeśli bym zmieniła zdanie, to na pewno się odezwę, nie?
Oczy e, no ja będę uciekał, bo będę oczywiście załatwił kolejne sprawy.
Pewnie. Dobrze, dobrze.
A ciebie, Ben, proszę oczywiście, będziesz miał kolejne kobiety. Śmiało do mnie dzwoni, podsyłaj mi je.
A masz tu może kaloryfer?
Kaloryfer, zobaczymy. A, ale nie, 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 nie mamy kaloryfera.
Do niego przykuję, rozumiesz?
Proszę stąd
<laughs> Przykuję się
Yy,
opuścić lokal.
do
Uciekaj,
a mogę ja
kaloryfera.
uciekaj, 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 uciekaj.
z panem wyjść?
Będę zwiększał sobie... Chodź tu!
Uciekaj szybko!
Chodź tu!
Szybko uciekaj! I nie obracaj się za siebie! Ben!
Ej, no, chciałem ją przykuć do kaloryfera.
Ja wiem, szukaj innej. To jest mechaniczka, ona skłonna więcej dziewczyn.
Zwiększałbym stopnie.
Dobrze, dobry Ben, bardzo fajnie. Podobasz mi się, fajnie kołujesz. Tylko troszkę spokojniej, jestem burmistrzem. Nie może wyjść na to, że jestem p***ny, że lubi lizać rozumiesz? A teraz... No.
Przecież...
O, wiem, będziesz taką specjalną klientką, że lubisz też dziewczyny, właśnie. No i zobaczmy, dzień dobry.
Teraz.
O.
Sto lat, sto lat.
Śpiewaj, k***a!
<laughs>
Dalej nie znam!
Jak nie znasz, k***a, sto lat? Miałeś mu zaśpiewać sto lat!
Usługi nasze właśnie, nieźle, co?
Śpiewaj!
Sam, sam to wymyśliłem.
Śpiewałam! Nie umiem tak stres... Ty.
Idiotko, nawet sto lat nie umie zaśpiewać! Słuchaj, ona jest do niczego, ona odpada pierwsza.
Jezus. E, e. Bo, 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 Boże.
Chłopaki wiozą tu resztę dziewczyn. Prawdopodobnie złapała ich policja, potrzebuje nowej ekipy, która będzie...
Wszystkiego najlepszego, I guess.
Czekaj, k***a, mówię! Potrzebuję nowej ekipy, która będzie po prostu...
Dobra, to jak ona nawet nie potrafi zaśpiewać sto lat, to trzeba ją u***wać, no bo co k***a?
Ale spokojnie, to nasza pracownica, dopiero zaczynamy rozwijać biznes, to nie możemy każdego odpalać.
A, no to cześć.
Dobrze, biorę. Ja mam takie pytanie.
Tak.
Można zmienić dane osobowe?
Dane osobowe? W sensie chce pan się inaczej nazywać?
Tak, ponieważ moje nazwisko jest ośmieszające, zostało mi takie nadane przez rodziców i wszyscy się ze mnie wyśmiewają.
Jak się pan nazywa?
Jack Leon.
I Leon taki śmieszny?
Tak, bo porównują mnie do tak zwanego...
<laughs> Momencik, momencik.
Przepraszam. Przepraszam. Jeszcze raz pan powtórzy?
Jack Leon.
Jasne. Mogę panu pomóc, panie Leon.
Gdzie ona jest?
Gleba, gleba! Gdzie?
Nie, M mają. Dobra, muszę z, z klamą. Pierdolę. E, wyszło, ale dlaczego ona spadła w ogóle z motoru? Co się stało? E, Słuchaj, Emma.
No.
Trafiłem do pierdla. Dostałem teraz za, za dobre zachowanie na minutkę telefon. E, bardzo, bardzo już tęsknię za wami. Bardzo tęsknię za wami. Już któryś miesiąc mi. Ja mam nadzieję, że czekacie na mnie.
Możemy podjechać do ciebie na widzenie. Chcesz rakietę jakąś?
Tak, chciałbym, ale wiesz co, muszę coś ci powiedzieć.
Dawaj, Erik, na więzienie.
Muszę, muszę ci coś powiedzieć.
Co? Co?
Przycisnęli mnie, musiałem się ro... Przepraszam.
Na mnie? Żartujesz sobie.
Nie, nie na ciebie, nie na ciebie.
A na kogo?
A z kim jesteś teraz?
Sama.
Zadzwoń do Rika. Powiedz, niedługo wpadną do niego smutni panowie. Przepraszam, zawiodłem. Zostało os- ostatnie dziesięć sekund. Naprawdę tęsknię, naprawdę chciałbym poczuć ciepło twojego ciała.
Jo, dobra decyzja, dobra decyzja, spokojnie, poczujesz moje ciało.
Trzy sekundy, trzy sekundy, do zobaczenia.
Poczuję, ja
Daj się tuk-tuk, wyjdź z samochodu. To się gorzej dla ciebie skończy, jak będziesz uciekał.
Charlie, przestań, nie świruj.
To się skończy gorzej.
Nie świruj.
Gorzej to się skończy dla ciebie.
Co mi zrobicie?
Ło, nasza nowa fura!
Formacja diament!
Wysiadł jeden, leży! Leży!
O nie! Siadaj, siadaj, szybko, pasy, szybko, Luka!
Szybko, szybko.
Dawaj, dawaj,
Szybko! Weźcie go do limuzyny!
Dobra,
Jedźmy.
Stoicie, stoicie.
Stójcie lepiej!
Szybko podjedźcie, jest pod nas.
Charlie Espresso został oskamowany na dziesięć złotych.
I co?
Krążek.
Wysiadasz z rękami.
Nie, Charlie, nie, Charlie.
Wysiadaj.
Nie, nie, to twoja wina. O Boże!
Joe, biegnij, ile masz sił.
Nie, uciekliśmy, uciekliśmy, ja potrzebujemy szybko fury. To już jest koniec, naprawdę. Chyba na molo jedziemy, będziecie nas wyławiać. Tak, tak, jedziemy na molo, jedź, jedź na molo.
Nie wytrzymam. Nie
Ema, na molo, na molo, na molo.
Czy dojedziecie?
Na molo, na molo.
Tu, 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 tu.
Oni?
Przesiadka, przesiadka.
Zgasła wam fura? Co wy robicie? Gdzie jest oddanie? Ogólnie.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Chyba wsiadłem do fury jakiejś. <laughs> Lecimy, zmieniliśmy na dwie fury. To jest to jest akcja. Uciekliśmy.
Udało się.
Tego nie wiem jak Emma. Musisz z nią się kontaktować, z Dimitrym. O, położę się tutaj, gdzie najbardziej lubię.
A, tylko żebyś...
O, już takie gilgotki ci zrobię do snu.
Nie, nienawidzę skotek.
O, brrr.
Nie, nie, nie.
Samolocik, samolocik.
Joe, przestań. Joe, przestań.
Motorówa. Dobra. Śpij sobie spokojnie.
Dobranoc, Joe. Mam nadzieję, że naprawimy naszą relację.
Mam nadzieję, mam nadzieję. Musimy pojechać do psychologa. A będziesz o dwudziestej trzeciej.
Tak.
Motorówa, R P. <laughs> Jest faktycznie balkon otwarty. Faktycznie balkon otwarty. Co odpierdalam.